Życzliwości wzajemnej, bo to jest w życiu bardzo ważne i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Na koniec prosił mnie godzinę przed sesją, aby wszystkim uczestnikom dzisiejszych obrad przekazać najlepsze życzenia noworoczne. Pan sołtys ze Sród, który przebywa w szpitalu w tym momencie i dzwonił do mnie i niniejszym to czynię i przekazuję najlepsze życzenia dla wszystkich obecnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu burmistrzowi. Proszę Państwa, ja bym chciał również w imieniu tu tej naszej wspólnoty radnych złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, dziękując za współpracę, szczególnie paniom, panom sołtysom, wszystkim funkcyjnym i po prostu przekazać w domu tym, co zostali, jak najlepsze życzenia do siego roku, dużo zdrowia i proponowałbym podnieść toast, tylko zanim podniesiemy toast, to jeszcze muszę wypowiedzieć magiczne słowo, że 13. sesję uważam za zakończoną.
Przepraszam, nie odpowiedziałem na jedno pytanie.
Będą mogli gdzieś sfotografować. Panie też, oczywiście. Panie też najbardziej. Ja mam takie rękawice. A pani Magda tak robi? Bo źle wypadniemy.